Żebyśmy dzisiaj ze wszystkim zdążyli, jest bardzo ważne, żebym miał jakąś dyscyplinę czasową. Z wczorajszego dnia, kiedy mówiliśmy o miłosiernym Ojcu, później przeszliśmy ulicami Zgierza w drodze krzyżowej, chciałbym, żebyśmy powrócili do, do jednego faktu. Miłosierdzie związane jest z tym, że Ojciec brudzi się Synem. Jezus, który na drodze krzyżowej upada i jest brudny. My chcielibyśmy Boga miłosiernego, a jednocześnie chcielibyśmy Boga, który nie brudzi się grzechem. Tak byśmy woleli. Bardzo nam nie pasuje to, że Jezus w przypowieści Ojciec chroni Syna przez to, że razem dwaj brudni wracają do domu. Że ja nie mogę podnieść ręki na tego, który zgrzeszył. Że nie tylko Chrystus zbawia go, ale ochrania swojego syna. Ochrania swoje dziecko. Robi w ten sposób wobec każdego z nas. I to nam pasuje, że nas tak chroni. To jest w porządku. Ale że innego grzesznika chroni przed nami, to jest trudne. Wolimy Boga, który nie brudzi się grzechem. Niech będzie miłosierny, ale niech nie wisi na krzyżu. Ja nie chcę mieć Boga, który jest pobrudzony. I tak stajemy. I dzisiejsza Ewangelia o świętym Mateuszu, o jego powołaniu jest, jakby cała Ewangelia o tym mówi, ale jest kontynuacją. Jest kontynuacją również naszego życia. Pan Jezus, widząc Mateusza w komorze celnej, czyli w momencie, kiedy on grzeszy, w tym miejscu, w miejscu jego grzechu, w najciemniejszej stronie jego życia, tam, gdzie oszukuje ludzi, tam, gdzie współpracuje z okupantem, w komorze celnej, która jest, jak kiedyś mieliśmy czwarty wydział, tam, gdzie pracuje ubek, to jest Mateusz. I Jezus go w tym miejscu powołuje. Nie ma kolejności Mateuszu, wyjdź z komory.
Nawróć się. Nawróciłeś się, teraz cię powołuję. To nie jest droga, którą Jezus prowadzi Mateusza. Tylko w jego grzechu, w tym miejscu powołuje go. I w sercu Mateusz już wie, co dalej. Jakby, jakby konsekwencją tego powołania dla Mateusza jest, że ja wyjdę z tej komory celnej, że ja wyjdę z grzechu. Bardzo wielu z nas w tym momencie życia, w którym jesteśmy, w swoim powołaniu, mąż, żona, ojciec, matka, babcia, dziadek, ksiądz, kleryk, siostra zakonna, jakkolwiek tu jesteśmy w naszym powołaniu, powołaniu przygotowującym się do małżeństwa, może jesteś jeszcze przed powołaniem, czy przed realizacją. Niezależnie na którym momencie, na, na którym momencie powołania jesteśmy, każdy z nas może zobaczyć, to jest moja komora, to jest mój grzech powołania i ja się do tego powołania nie nadaję. Możemy tak powiedzieć. Nie nadaję się, bo tu i tu upadłem, tu i tu skrzywdziłem, tu i tu zawiodłem. Na pewno zawiodłem Boga. Jak ktoś ma wątpliwości, czy zawiódł, to może zapytać żonę czy męża. Pamiętam, jak na jednej konferencji taki już przed sześćdziesiątką mężczyzna pobożny powiedział, że jak zawsze jak mam trudność z czego się spowiadać, to pytam żonę. Jakoś błyskawicznie rachunek sumienia. Jakoś nie potrzebuje się przygotowywać i wszystko mówi. Gdzie to notuje? A, a jednak, a on sam nie wiedział, z czego się dzisiaj wyspowiadać. Zawodzimy się nawzajem. Ta komora celna naszego powołania jest czymś, co, no, to po prostu jest. I dzisiaj Jezus do ciebie, do mnie, do nas w prezbiterium, do każdego tutaj w Kościele mówi: pójdź za mną, wyjdź z tej komory. I może się wydawać, jak mam wyjść? Wstyd będzie, nie mogę być apostołem. Jak ktoś, kto zdradził Żydów, jak ktoś, kto jest kolaborantem z Rzymianami, może być apostołem? Jak może być wśród dwunastu?
Jezus to mówi, dlatego może. Nie dlatego, że nagle stajemy się piękni i umyliśmy się i jesteśmy czyści. Tylko na słowo Jezusa to jest możliwe. Na słowo Jezusa, na to, że dzisiaj zamkniesz pewną rzecz, pewien rozdział, na słowo Jezusa możesz być świętą matką. Ja z dzieckiem nie umiem rozmawiać. Możesz być świętą matką. Możesz być świętym ojcem. Na słowo Jezusa. Jak przyjmiesz to, co On mówi, pójdź za mną. Możesz być zupełnie innym mężem od dzisiaj. Inną żoną. Chcielibyśmy, żeby to oznaczało idealną. Nie możesz być idealny od dzisiaj. Ale możesz od dzisiaj być Jezusowy. To się może zmienić. Nie możesz być idealny, bo inaczej nie będziesz miłosierny. Nawrócenie nie jest związane z byciem idealnym. Przynajmniej w takim rozumieniu ludzkim, że nie będzie żadnego brudu na mnie. Jezus tego od nas nie chce. Chce, żebyśmy szli drogą bez grzechu, ale to nie oznacza, że bez brudu, bo miłosierdzie związane jest z tym, że damy się pobrudzić. Mama kochająca, jak jest pięknie ubrana i widzi, że dziecko jest zasmarkane, to powie do męża, który się jeszcze nie ubrał w garnitur: ty ją wytrzyj, czy sama wytrze? Znacie odpowiedź. Miłosierdzie jest związane z tym, że się brudzę, niezależnie od tego, jaka jest okoliczność, jak to wypadnie, jak wygląda, bo kocham. I co się dzieje w życiu Mateusza? Mateusz był wierny Panu Bogu do końca. Jest męczennikiem, jest świętym, ale pod krzyżem nie był. W Ogrójcu spał. Jak Jezus przyszedł po zmartwychwstaniu do wieczernika, Mateusz wierzył? Nie wierzył. W lęku był. To jest jego idealność. Nie był idealny, ale jest święty. I do tego nas powołuje Bóg. Przez spowiedź, do której mamy przystąpić, nie po to, żeby być idealnymi, ale żeby być jak Jezus. Żeby być, iść za Nim, z naszymi trudnościami, upadkami, z tym wszystkim, co nas przekracza. Chcę, Panie Jezu, iść i chcę kochać, a jak mi życie będzie mówiło, nie warto kochać, nie warto być miłosiernym i upadnę znowu. Jak ci życie będzie mówiło, już nie warto kochać męża, odpuść to sobie. Upadniesz, Chcę wstawać. Z tą świadomością. Wieczorem powiedziałam, nie warto go kochać. I dzisiaj, Panie Jezu, chcę to przybić do krzyża. Chcę stanąć z tym i powiedzieć, to jest mój krzyż. Zmagam się z tym. Już mam dość tej żony. Nie, nie jestem dobrym ojcem. Dzieci nie umiem wychowywać, bo widzę, co się z nimi dzieje. Jestem złym świadkiem dla nich. Chcę to przybić do krzyża. To, że Mateusz nie był pod krzyżem, to, że nie wierzył, on to musi codziennie krzyżować. Musiał codziennie krzyżować. Stając przed ludźmi, mówiąc im kazania, co miał przed oczami Mateusz? Nie byłem pod krzyżem. A w jaki sposób mówił o krzyżu? Przecież mówił, że Jezus został ukrzyżowany i zmartwychwstał. Głosił Ewangelię. I za każdym razem, kiedy mówił Jezus został ukrzyżowany i zmartwychwstał, miał przed oczami: nie byłem pod krzyżem i nie wierzyłem w zmartwychwstanie, a wam głoszę, żebyście wierzyli. Całe życie do śmierci. Mateusz miał to przed oczami. Są rzeczy z naszego życia, z naszego powołania, z ran naszego powołania, których się nie zapomina i nie da się ich wymazać. Możemy żyć tylko z tym, że Jezus nam to przebaczył i, i zakrył to płaszczem miłosierdzia, brudząc się moim grzechem, żeby mnie inni nie mogli wyśmiać. Chroni nas. Przez tajemnicę spowiedzi chroni, żeby to nie wyszło na jaw, żeby zostało pod krzyżem w Chrystusie. I, i tyle. Ale rana gdzieś jest, przypomina się, zostaje i, i z tym żyjemy. W czasie spowiedzi dzisiaj mamy krzyż na środku tutaj. Dookoła krzyża gwoździe i młotki. A na kartkach, a macie na ławkach kartki też w różnych miejscach. Będzie taki moment, że jest spowiedź, a jednocześnie, i ktoś z was może powie, ja byłem u spowiedzi tydzień temu, dwa dni temu, nie potrzebuję dzisiaj powtórnie pójść. Okej, ale podejść do krzyża w tym czasie. Kto nie może pójść do, do, do komunii, niech pójdzie do spowiedzi, ale kto może pójść do komunii i, i widzi, że no, no, no nie ten moment, no byłem ostatnio, w porządku, ale niech każdy podejdzie do krzyża, żeby do krzyża przybić tutaj swój krzyż. Żeby napisać na kartce nie grzechy, ale swój krzyż. A ten nasz krzyż to jest coś, co jest naszym ciężarem życia. Coś, co mam przed oczami, coś, z czym idę spać, coś, gdzie nie potrafię kochać, gdzie mówię Panu Jezusowi, nie nadaję się, nie rozumiem tego, to mnie przekracza. To jest nasz krzyż. Chcę iść za Tobą, chcę być miłosierny, ale nie umiem.
Bo jak widzę wujka pijanego czy brata pijanego, nie umiem go kochać, to jest mój krzyż. Każdy z nas ma inną historię życia, inne zmaganie, ale dzisiaj zachęcam, żeby ten moment uzdrowienia był właśnie w krzyżu, w jego ranach jest nasze zdrowie. Żebyśmy to napisali na kartce, jak kartek nam zabraknie, tutaj będą panowie stali ze wspólnoty Zwiastowanie z kartkami, i żeby napisać to i świadomie podejść i przybić to do krzyża i usłyszeć dźwięk, że to jest z tym związane. To jest pobrudzone. Chrystus zna ten brud i pomaga nam z tym żyć. Pomaga nam wstawać i zmartwychwstać w tym wszystkim. Żebyśmy byli ludźmi, którzy wewnętrznie są z tym pogodzeni. Znowu, jeszcze raz, nie idealni, bo mamy do tego tendencję, że ja chcę takiej tej idealności, której nie ma i Bóg nam jej nie da. Bóg nam jej nie da i w Ewangelii nas jej nie uczy. Co więcej, jak faryzeusze chcą idealności, to Jezus z tym walczy, pokazując, nie o to chodzi. Nie chodzi o czysty kubek z zewnątrz czy wewnątrz. Nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyś dał się pobrudzić, tak jak Jezus, przez miłosierdzie. Nie przez grzech, przez miłosierdzie. I żebyś się zgodził na to, tak żyć. I to jest krzyż, który mamy dźwigać. Droga modlitwy o uzdrowienie czy o uwolnienie, zamykając już, jeszcze chcę, żeby było świadectwo, które nas też obudzi nasze pragnienie, że Bóg uzdrawia i dzisiaj uzdrawia, ale mamy uzdrowienia fizyczne, mamy uzdrowienia duchowe, będzie świadectwo o uzdrowieniu fizycznym, a, ale też uzdrowienie duchowe. Uzdrowienie duchowe to jest doświadczenie, że Bóg kładzie rękę swoją na naszych ranach, żeby się zabliźniły, żebym mógł z tym żyć, żeby rana już nie krwawiła. Bo nie, bo nie mogę żyć, bo cały czas krwawi, ale rana będzie raną. I Bogu dzięki, że tak jest. Pan Jezus po zmartwychwstaniu dalej ma rany. I one są potrzebne, żebyśmy zobaczyli, że nie o idealność chodzi. Przebóstwione ciało Chrystusa jest z ranami. I my będziemy nosili rany do końca życia. Tylko w miłości Bożej uzdrowione, to znaczy mogę z tym żyć i mogę w tym kochać.
W małżeństwie rany będą, ale mogę z tym kochać żonę jeszcze bardziej. Mogę kochać dzieci, męża jeszcze bardziej. Możesz kochać zięcia, rodzinę, tę osobę, która cię najbardziej rani, dokucza. Jak myślisz o Wigilii, to modlisz się, może w tym roku by ta osoba nie przyszła. Albo zrobisz coś takiego, żeby nie pojawić się obok niej. To jest właśnie, to jest ten krzyż nasz. I ta rana będzie, ale uzdrowiona, to znaczy mogę w niej kochać. Będę miał mojego współbrata, który jest dla mnie trudny i wolałbym, żeby go nie było w zakonie. Jakby wystąpił, to bym się nawet nie zmartwił. To jest do uzdrowienia. Pan Jezus chciałby, żebym płakał, jakby wystąpił. To jest, to jest serce Jezusa i wiem, że Jezus tak go kocha, że ja nie potrafię tak go kochać, znając słabości. Jezus tak go kocha. I jak mam jakieś myśli przed oczami wobec tego współbrata, a wy macie wobec rodziny, to, to Jezus to, co robi, to pokazuje, że z nim idzie razem. I cokolwiek bym powiedział złego na Niego, to mówię na Jezusa. I w ten sposób uczy mnie miłosierdzia. I chcę, żebym nawracał się z tego nieustannie. I nieustannie, i nieustannie, bo jak dzisiaj Jezus mnie przekona do krzyża, mój krzyż chcę zjednoczyć z krzyżem Jezusa. Za miesiąc znowu będę z tym walczył. I znowu do Jezusa, i znowu do Jezusa. I to jest nasza codzienność w Bogu. Nie, że raz i mam spokój, ale chcę się karmić Jezusem jak najczęściej, przytulać do Niego jak najczęściej i, i być w tym miłosierdziu jak najczęściej.